To bodaj Pius jedenasty powiedział, że największym wrogiem Kościoła jest liberalny katolik. Jakim jest tutaj właśnie pan Tomasz Terlikowski? Bezsprzecznie. To jest liberalny katolik, absolutnie liberalny, którego celem, jak i w ogóle liberalizmu w Kościele, progresistów i postępowców, jest doprowadzenie do tego, żeby Kościół się absolutnie dostosował do grzesznika. Nie grzesznik do Kościoła, bo zawsze w historii Kościoła grzesznik się dostosowywał i był wgięty wręcz wymaganiami. Wymogi świętości zawsze były takie same, nic się nie zmieniło. Chrystus dokładnie tą samą naukę podawał i Kościół nauczał jej tej samej nauki przez dwa tysiące lat do dzisiaj. Nauka się nie zmieniła. Nie można trwać w związkach pozasakramentalnych bez świadomości, że to jest grzech śmiertelny. Nic się w tym temacie nie zmieniło. A przecież modernizm jest po prostu ściekiem wszelkiej herezji, powiedział Pius dziesiąty. To nie są moje słowa, to jest cytat z encykliki Dominici Pascendi Gregis, która jest też na naszej stronie. Też ją polecam, bo od tego zaczyna się przygoda z e, tradycją, z poznawaniem świętej tradycji. Wszyscy praktycznie, których znam, zaczynali, i ja również, od właśnie encykliki Dominici Pascendi Gregis Piusa dziesiątego, gdzie on tak celnie, tak błyskotliwie, tak genialnie obnażył właśnie tę herezję.